Witam na kolejnym odcinku z cyklu Pytań i Odpowiedzi. Tym razem nasze role się odmieniły, bo to ja zadawałam pytania czytelnikom mojego bloga. Chodziło mianowicie o to, jakie są jednostki chorobowe czy objawy, które mają związek z zimą. Zapraszam. Jest kilka jednostek chorobowych czy objawów, które mają w nazewnictwie terminy związane z zimą. Pierwszym z nich jest tak zwany freezing, czyli zamrożenie. Freezing to termin medyczny, który wiąże się ściśle z chorobą Parkinsona. Polega on na nagłym zamrożeniu, czyli jak gdyby na nagłym zesztywnieniu i niemożliwością wykonywania jakiegoś ruchu. Pacjenci często określają to jako uczucie przyklejenia wręcz do podłoża. Występuje on w różnych sytuacjach, może występować po przestraszeniu, w wyniku stresu, w wyniku zmiany podłoża, w wyniku zaburzonego przyjmowania leków, czyli pominięcia na przykład jakichś dawek leków. Także myślę, że można to opanować. A gdy pisałam o freezingu, jedna z czytelniczek napisała właśnie, że doznała tego uczucia i uczucie to właśnie ten objaw freezingu wystąpił u niej w kościele. Drugim terminem medycznym, który ma ścisły związek z zimą, jest tak zwany zamrożony bark. Zamrożony bark to jest termin bardziej i jednostka chorobowa bardziej dla ortopedy, niemniej jednak ma ścisły związek z neurologią, dlatego że może być jednym z pierwszych objawów choroby Parkinsona. Zamrożony bark to silny ból, który występuje w barku, który uniemożliwia wykonywanie jakichś ruchów, który również może występować w wyniku stresu. Były opisywane przypadki wystąpienia zespołu zamrożonego barku w wyniku śmierci bliskiej osoby, w wyniku rozwodu czy innych bardzo stresogennych sytuacji. To najczęściej są bardzo silne dolegliwości bólowe, które są niewspółmierne do zmian strukturalnych, które w okolicy barku jest się w stanie stwierdzić.
Kolejnym problemem związanym z barkiem jest krioterapia. Krioterapia, czyli leczenie zimnem. Krioterapia może być zarówno miejscowa, jak i może być krioterapia w komorze. Krioterapia w komorze polega na tym, że pacjent odpowiednio przygotowany oczywiście do wejścia do kriokomory przebywa w niej od 1 do 3 minut, a temperatura w kriokomorze to jest minus 100 do minus 150, czasem nawet stopni Celsjusza. Stosowana jest w bardzo wielu zespołach, zespołach bólowych zwłaszcza, w schorzeniach reumatycznych, stosowana jest również po urazach, po kontuzjach, w chorobie Parkinsona, w stwardnieniu rozsianym. Także w zależności od tego, jaki jest problem, jest stosowana albo krioterapia miejscowa, na przykład po urazach czy przewlekłych zespołach bólowych jednego ze stawów, albo właśnie krioterapia w komorze. Kolejnym tematem, który ma ścisły związek z zimą, są tak zwane zimne guzki. Ten temat to jest tym razem dla endokrynologa, mianowicie zimne guzki to są zimne guzki stwierdzane w tarczycy. Nazwa stąd pochodzi zimne guzki, że pochłaniają mało izotopów w czasie badań w odróżnieniu od guzków gorących. Kolejny temat związany z zimą to jest zimnica, czyli malaria. To jest schorzenie, które jest wywołane obecnością pasożyta i objawia się silnymi dreszczami, bardzo wysoką gorączką i uczuciem zimna, stąd nazwa zimnica. Zimowa choroba żołądka. To schorzenie jeden z czytelników mojego fanpage'a przytoczył. Faktycznie jest to jednostka chorobowa, to są tak zwane winter vomiting disease. To są schorzenia, które są spowodowane przez wirusy, tak zwane norowirusy, a występują najczęściej w okresie między listopadem a marcem. Objawiają się typowymi objawami nieżytu żołądka, czyli bóle, nudności, wymioty, czasem biegunki. I kolejny, ostatni już temat związany z zimnem, to jest zimno na ustach, czyli opryszczka. To jest dość popularna infekcja wirusowa, która pojawia się tym, że występuje pieczenie w okolicy ust, następnie pojawiają się drobne pęcherzyki wypełnione płynem surowiczym, które następnie przechodzą w strupek i całość trwa kilka tygodni, cały problem, całe zachorowanie. To tyle terminów zimowych, które udało mi się zebrać i które mi tutaj moi czytelnicy fanpage'a również podsunęli. Jeżeli będziemy kręcili filmy w lecie, to będę próbowała znaleźć terminy medyczne związane z ciepłem. Jeden guzek gorący już żeśmy wymienili. To tyle na dzisiaj, to tyle na dzisiaj tematów zimowych w medycynie. Serdecznie dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.